Cześć, witajcie. To chyba jeden z ostatnich filmów, jeśli chodzi o oczko wodne w tym formacie. Zbliża się październik, za moment, za parę dni zapowiadają przymrozki, więc pewne roślinki mogą już nie przeżyć tego. Może będą już chowane do piwnicy, do innego miejsca, żeby przeżyły. Po lewej stronie bataty już żółkną, były najpierw takie limonkowe, teraz już żółkną, więc widzę, że jesień nadchodzi. Takie mini oczko wodne z roślinkami, lilia wodna, pataja, tu trawa ozdobna, Red Baron, taka czerwona, kwitnie od wiosny w zasadzie do przymrozków. Altanka arbuzowa, a tu pokrzywka tak zwana. Przez cały sezon, zwłaszcza lato, setki, setki, dziesiątki pszczół, owadów, żabki, nie żabki, traszki. Przeróżne tutaj można było spotkać. Teraz są zimne już noce, więc się zbytnio wyniosły. Czasami sporadycznie się jeszcze pojawiają. <clears throat> A tutaj sensacja, można powiedzieć. Sensacja, bo to jest jaskier. On kwitnie na wiosnę i jest 3 razy większy. A teraz prawie w październiku kwitnie. Coś mu się poprzestawiało. On jest bagienny i jest 3 razy większy. Teraz jest malutki. W obwodzie może z 5, jak 5 zł. Normalnie 2 razy tyle, albo i więcej. Także teraz zakwit. Bardzo dziwne. I tutaj mamy tataraki, pałkę wodną, a to jest arktyczny skrzyp. Tu mamy iryska żółtego, bagiennego, widzicie, zanurzony w wodzie. A tu mamy fioletowego czy różowego batata. Bulwy ma chyba różowe. Już wychodzi. Niedługo będzie zbiór. Liści ma takie ciemne, brązowe. Sami widzicie.
Bataty będę niedługo wykopywał. Jak no liście zbrzydną. Te flowersy tak samo pokrzywki pójdą do przesadzenia. Pozostałe rzeczy w większości zostaną. Może lilia wodna i niektóre tutaj roślinki. W nocy podają przymrozki, jakieś tam lekkie przygruntowe z 2-3 stopnie poniżej zera. Więc sami rozumiecie, że będę niektóre rzeczy ewakuował, by przeżyły. Jeszcze to wszystko wygląda ok, ale za parę dni to się może wszystko zmienić. W przyszłym roku jeszcze sobie dokupię kilka roślinek do tego oczka jednego. Jeszcze jedno będzie dodatkowe. Już roślinki czekają na nowy sezon. No cóż, nie będę przedłużał. Życzę udanego dzionka. Trzymajcie się, cześć. A to naturalny odstraszacz dla krety i nornicy.